Opowiem Ci teraz o najgorszym sposobie myślenia, który w ogóle nie pomoże Ci w kontaktach z kobietami. Kompletnie, wręcz je zastopuje i prawdopodobnie przerzuca się on też na inne dziedziny w Twoim życiu, ponieważ problemy w kontaktach z kobietami to jest tylko i wyłącznie, dzisiaj będą plecy robione, tylko i wyłącznie objaw tego, co nie działa, a nie przyczyna. To jest podejście, które mówi Ci o tym, że masz iść na skróty, kombinować, wymyślać, szukać sposobu, żeby oszukać system. Niestety z oszukiwaniem systemu i wchodzeniem na skróty jest tak, że jeżeli... I ja też się o tym przekonałem, często zawsze boleśnie, że jeżeli weźmiesz coś, nie dając równowartości wartości, to potem trzeba to zwrócić z nawiązką i będziesz musiał to zwrócić. Tak jak na przykładzie, jeżeli zjesz więcej niż wydajesz energii, no to później trzeba będzie to zrzucić. Albo zaczniesz ponosić skutki tego w postaci problemów z wagą, później może i nawet problemów ze zdrowiem, oczywiście czego ci nie życzę. Jeżeli użyjesz alkoholu czy innych używek, żeby podnieść swoją pewność siebie, co masz potem? Jeszcze niższa pewność siebie, problemy zdrowotne, następnego dnia żyganie, sranie, wszystko po kolei, cały ten repertuar związany z kacem i ekstremalnym odwodnieniem. Tak samo z mocniejszymi używkami. To wszystko do ciebie wraca. Jeżeli oszukasz i będziesz na przykład udawał kogoś, kim nie jesteś, że na przykład twój dziadek ma fermę lisów, jesteś dziedzicem fortuny magnata naftowego i w ten sposób będziesz poznawał kobiety, to do ciebie wcześniej czy później w taki czy inny sposób wróci. Są ludzie, którzy się z tym nie zgadzają. Ja to szanuję, każdy ma prawo myśleć inaczej. Dla mnie najważniejsze jest tutaj to, w jaki sposób ja postępuję swoim życiem. Jeżeli twoją lekcją jest to, żeby przeżyć i przekonać się, dlaczego to nie działa, ja ci nie stanę na drodze. Dlatego szukanie skrótów jest tym, co powoduje, że wcześniej czy później wtopisz. Jak nie w relacjach, to w innych tematach. Szukanie skrótów się mści. Jedyne, co możesz zrobić, to skupić się na prawdziwej i autentycznej pracy, ponieważ nie osiągniesz celów etapu ósmego, jeżeli dalej jesteś na etapie drugim albo trzecim, tylko będziesz udawał, że jesteś na etapie ósmym. Ma to mniej więcej tyle sensu, jak powiedzenie, będę dobrym inwestorem jak Warren Buffett, bo będę chodził do McDonalda i pił Coca-Colę, albo kupię sobie golfa, taki ubranie pod szyję, będę go nosił, to będę tak mądry jak Steve Jobs. Jeszcze większy absurd pod tytułem: a ja słyszałem, że Steve Jobs walił grzyby gdzieś tam po lasach i on był taki mądry, później wrócił i założył. Nie. On nie był mądry, bo walił grzyby. On był już mądry, przez przypadek walił grzyby. Więc pamiętaj o tym, że wszystko ma swoją cenę, tak? Wszystko ma swoją cenę. Tak jak jest wiele osób zainspirowanych tym horrorem o nazwie Wilk z Wall Street, gdzie oni poszli do sprzedaży i oni później, wiesz, zaczęli robić, znam nawet osobistą taką historię, gdzie gość był tak wkręcony w ten film, no, że później zaczął robić nieeleganckie, powiedzmy nieetyczne zagrania biznesowe, bardzo nieetyczne. A czy zgodne z prawem, to ja nie wiem, nie jestem prawnikiem, ale nieetyczne. I później co się okazało, że musiał uciekać z kraju, bo zainteresowali się nim panowie, którzy też mieli nieetyczny sposób na zarabianie pieniędzy. Tak oczywiście, tak słyszałem, że to jest takie plotki, tak podobno tak było. Ja nic nie mówię, ale załóżmy, że na potrzeby tego filmu ta historia jest zmyślona. I od super imprez z dziewczynami skończyło się na tym, że trzeba było zapakować wana i wyjechać na jakiś czas w głąb Europy, ponieważ zainteresowali się nim panowie, którzy niekoniecznie też uznają sposoby etyczne i legalne na zarabianie pieniędzy, tylko wymyślili sobie, że dobrze, skoro ty młody tutaj tak dobrze ogarniasz, to myślę, że fajnie jakbyś, myślimy, że fajnie jakbyś się podzielił, albo cię połamiemy. Oczywiście jest to historia zmyślona na potrzeby tego filmu i ona nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, ale takie sytuacje się zdarzają. Wszystko ma swoją cenę. Tak samo przebywanie w środowiskach, gdzie są ludzie, którzy też myślą w ten sposób i nazywają to sprytem, nazywają to cwaniactwem, nazywają to obrotnością życiową i uważają, że oni wygrywają w życiu. Nie. Niestety muszę cię rozczarować, ale kluczem do tego, żeby osiągnąć cele w tematach, które cię interesują, jest bezwzględna, absolutna uczciwość. A działanie po łebkach to też jest brak uczciwości. Szukanie skrótów to też jest brak uczciwości. Nie mylmy szukania skrótów z efektywnością, bo można robić coś w najlepszy możliwy sposób, jaki jest na tym etapie dla ciebie dostępny. Ale to nie jest to samo, co Kręcenie, kombinowanie, oszukiwanie i malowanie trawy na zielono. Dlatego ja stawiam mocno w pracy z moimi klientami, podopiecznymi, kursantami, choć wolę słowo podopieczny, bo to tak jakoś tak milej brzmi. A klient no niekoniecznie, bo niestety to jest specyficzna forma relacji, gdzie ty płacisz, ja wymagam. Po to, żebyś ty osiągnął cele, o których marzysz. Jest to konieczne do tego, żebyś ty osiągnął te cele. I rozumiem, że ludzie, a bardzo często ludzie, im większe mają ciągoty do stosowania skrótów, tym większy mają problem w relacjach z kobietami. Tak. Ponieważ jeżeli twoim skrótem jest tylko i wyłącznie czytanie, oglądanie filmików na YouTube, nie wiadomo po co, a nie ma tam za wiele działania, to nie jest to droga, która cię zaprowadzi do czegokolwiek. Oczywiście możesz sobie wybaczyć, to nie jest, wiem, że chcesz robić wszystko najlepiej jak umiesz, to nie jest celem tego filmu, żebyś ty się czuł źle. Ja chcę tylko ci powiedzieć, że droga, którą wybrałeś, musi być oparta o prawdę, o rzeczywistość. I w ten sposób ja też prowadzę ludzi, z którymi pracuję, że najpierw moim celem jest to, żeby on się stał osobą, która jest w stanie wykonywać te zadania. I stał się osobą, która myśli w odpowiedni sposób. W ten sposób będzie mu dużo, dużo łatwiej. No, pochrupało, pochrupało, można gadać. W ten sposób będzie mu dużo, dużo łatwiej. I w ten sposób, dlaczego będzie miał lepsze wyniki? Ponieważ jeżeli ja się skupiam na tym, żeby przetworzyć, pomóc Ci przerobić Twoje emocje, żeby budować Twoją autentyczną atrakcyjność opartą o bycie prawdziwym, opartą o bycie szczerym, opartą o wyrażanie siebie bez obaw i lęków w relacjach z kobietami, to w ten sposób ten efekt będzie i trwały, i dłuższy. Zresztą opinie moich klientów możesz poczytać. Oczywiście są nie wszystkie, bo masę opinii straciłem ileś lat temu podczas migracji strony, bo tak dbałem o <laughs> bezpieczeństwo moich klientów, że pokasowałem korespondencję z nimi włącznie z opiniami sprzed wielu lat, więc została tylko część tych opinii, od razu mówię. Ale są też opinie audio, pod tytułem tego filmu klikasz więcej i tam wejdziesz na moją stronę. Jak wejdziesz na tą stronę, to w lewym górnym rogu trzy poziomy kreski klikasz i tam masz menu i wszystko elegancko ci wyskoczy. Możesz sobie poczytać opinie i też od pewnego czasu nagrywam je w formie audio z tymi klientami, którzy się zgodzą, bo też mam klientów, którzy z racji swoich profesji cenią sobie szczególną anonimowość. Tak czasem bywa. Ale ja to szanuję. I jeżeli ja poprowadzę Cię prawdziwą ścieżką, a nie ścieżką taką, że Ty będziesz tylko wiedział, co Ty masz zrobić, co Ty masz powiedzieć i dostaniesz tylko narzędzia na jakiś tam moment, dlatego ja nie rozumiem idei pod tytułem jakichś tam szkolenia ze słuchawką w uchu.
Nie rozumiem tej idei, ale ja nikomu nie bronię, każdy szkoli tak jak uważa za słuszne, bo moim celem jest to, żebyś ty nie potrzebował słuchawki w uchu, tylko żeby twoje myślenie było tak zmienione i żebyś ty był tak kompetentny, żebyś ty z miejsca był w stanie sam tworzyć rozwiązania sytuacji, które potrzebujesz. I uważam, że to jest dużo, dużo, dużo lepsze rozwiązanie niż takie podpieranie się kimś jak taką kulą ortopedyczną, bo nie u nogi. Ale co kto lubi? Co kto lubi, jeżeli komuś to pomaga, to spoko. Dlatego nie szukaj na siłę skrótów, bo to się zemści. Tak samo jeżeli weźmiesz coś, w co nie włożyłeś wystarczająco dużej wartości, z czasem trzeba będzie to oddać. Rozumiesz? No. A jeżeli chcesz naprawdę nauczyć się, jak poznawać kobiety i naprawdę przejść transformację, która sprawi, że ten efekt zostanie z tobą na dłużej, a wręcz na lata, to zapraszam pod tytułem tego filmu. Klikniesz więcej i tam masz linki do moich stron, do współpracy i do wielu innych opcji. Pozdrawiam, cześć.